Sąd Najwyższy znów aktywny w sprawach frankowiczów. Tym razem odniósł się do sposobu rozpoznania przez sądy żądania ewentualnego. O co konkretnie chodzi w takim żądaniu i jak najnowsza uchwała Sądu Najwyższego może wpłynąć na praktykę orzekania w sprawach frankowych. Frankowicze mogą liczyć na szybsze zakończenie swoich spraw sądowych. A to dlatego, że Sąd Najwyższy masowo oddala skargi kasacyjne pełnomocników banków. Czy ta praktyka spowoduje, że banki odstąpią od składania kolejnych skarg kasacyjnych, a być może nadal będą to robić, żeby uprzykrzyć życie frankowiczom i przeciągnąć ich procesy sądowe? Bankom nie opłaca się unikać rozliczenia z frankowiczami po prawomocnym wyroku. Co do zasady robią to bez problemu, ale zdarzają się sytuacje, w których konieczne jest wszczęcie egzekucji. Z jakimi kosztami muszą liczyć się banki, kiedy do gry wkracza komornik i czy dobrowolna realizacja wyroku możliwa jest tylko po zawarciu porozumienia? Sądy zaczynają oddalać pozwy banków o zwrot kapitału z powodu przedawnienia. Zgodnie z uchwałą Sądu Najwyższego banki mają tylko trzy lata na zgłoszenie swoich roszczeń. I jak widać, nie we wszystkich sprawach zdążyły to zrobić. W których sądach zapadły ostatnio wyroki oddalające kapitał z powodu przedawnienia i czy mamy już do czynienia z ukształtowaną linią orzeczniczą niekorzystną dla banków? Witam Państwa na kanale Votum Finance Help. Ja nazywam się Paweł Wójcik i jak w każdy poniedziałek między godziną dziewiątą a dziesiątą spieszę do Państwa z najnowszymi informacjami dotyczącymi kredytobiorców, a w szczególności frankowiczów. Jak zwykle mamy sporo tematów do omówienia i skomentowania. Nie zwlekajmy zatem, zaczynamy! Nasze dzisiejsze spotkanie zaczynamy od informacji płynących z Sądu Najwyższego. Trzeba przyznać, że w ostatnim czasie ten sąd bardzo uaktywnił się, jeśli chodzi o sprawy frankowe i być może jest to spowodowane tym, że Sąd Najwyższy kazał nam czekać kilka lat na dużą uchwałę frankową i w ten sposób chce zrekompensować ten czas oczekiwania. Jakkolwiek to już kolejny tydzień, w którym głośno było o działalności tego najważniejszego sądu w Polsce. W poprzednim odcinku informowaliśmy Państwa o tym, że Sąd Najwyższy w jednym wyroku wskazał, że dla prawidłowości postępowania sądowego w sprawach frankowych nie jest konieczne powoływanie biegłego z zakresu bankowości, natomiast oprócz tego została wydana uchwała, która jednoznacznie przekreśliła możliwość stosowania zarzutu zatrzymania w sprawach, w których strony mogą potrącić swoje wierzytelności z wierzytelności drugiej strony. Dzisiaj z kolei przekazujemy Państwu informację o kolejnej uchwale w składzie siedmiu sędziów, którzy pochylili się nad sposobem rozpoznawania żądania ewentualnego. I tutaj wypada wyjaśnić, na czym to żądanie polega i jakie ma praktyczne zastosowanie w sprawach frankowych. Przede wszystkim warto wskazać, że zgodnie z ukształtowanym orzecznictwem frankowicze, kierując swój pozew do sądu, przede wszystkim żądają ustalenia nieważności umowy i na tej podstawie zwrotu wszystkich rat oraz opłat, które uiścili na rzecz banku. Oprócz tego bardzo często zdarza się, że z ostrożności procesowej i w celu zabezpieczenia w pełni swoich interesów prawnych w pozwie pojawia się również roszczenie ewentualne o uznanie klauzul abuzywnych za niedozwolone i dalsze obowiązywanie umowy, czyli potocznie zwane odfrankowienie. W praktyce orzeczniczej wygląda to w taki sposób, że sędzia rozpatrujący sprawę, który nie uzna nieważności umowy, przechodzi do rozpatrzenia żądania ewentualnego z tytułu właśnie odfrankowienia. I wszystko pozostaje jasne w ramach postępowania przed jednym sądem, natomiast problemy pojawiają się wtedy, kiedy mamy do czynienia z sądem drugiej instancji, który ma inne stanowisko niż sąd, który wydał pierwotnie wyrok. I dokładnie z taką sytuacją mieliśmy do czynienia, która stanowi podstawę rozstrzygnięcia Sądu Najwyższego. Otóż sąd pierwszej instancji, czyli Sąd Okręgowy w Jeleniej Górze, uznał nieważność umowy kredytowej, natomiast pełnomocnik banku skierował apelację od tego wyroku i sprawa trafiła do Sądu Apelacyjnego we Wrocławiu. W tym konkretnym składzie sędziowie Sądu Apelacyjnego uznali, że ich zdaniem nie ma podstaw do uznania umowy za nieważną czynność prawną. W tym zakresie umowa może nadal obowiązywać, dlatego zapadł wyrok częściowy, natomiast w pozostałym zakresie zostało wydane postanowienie o przekazaniu sprawy do ponownego rozpoznania przez sąd pierwszej instancji. W tym konkretnym składzie sądu apelacyjnego sędziowie uznali, że ich zdaniem nie ma podstaw do uznania umowy kredytowej za nieważną czynność prawną i w tym zakresie wydali wyrok częściowy. Z drugiej strony wydali również postanowienie, na mocy którego przekazali sprawę do ponownego rozpoznania przez sąd pierwszej instancji, natomiast z takim postanowieniem nie zgodził się pełnomocnik frankowiczów. W złożonym zażaleniu prawnik zaznaczył, że wskazując na ekonomikę postępowania, przekazywanie sprawy ponownie do sądu pierwszej instancji nie ma sensu, ponieważ w złożonym pozwie już było sprecyzowane roszczenie ewentualne o odfrankowienie tej umowy kredytowej. W związku z tym sąd drugiej instancji mógł swobodnie orzec w tym zakresie. Jednak Sąd Najwyższy w uchwale wydanej trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku nie podzielił tego stanowiska i wskazał, że jeżeli sąd drugiej instancji w wyniku rozpoznania apelacji od wyroku uwzględniającego żądanie główne uznaje to żądanie za niezasadne, powinien zmienić zaskarżony wyrok, oddalając żądanie główne i oznaczając zmieniony wyrok jako częściowy oraz uchylić zawarte w nim rozstrzygnięcie o kosztach procesu. W takim wypadku sąd drugiej instancji pozostawia rozpoznanie żądania ewentualnego sądowi pierwszej instancji. W ustnym komentarzu do wydanej uchwały Sądu Najwyższego wskazano, że taka sytuacja musi mieć miejsce ze względu na naczelną zasadę obowiązującą w polskiej prawie, czyli zasadę dwuinstancyjności postępowań sądowych. Jak podkreślił w uzasadnieniu środowej uchwały sędzia Adam Doliwa, postępowanie sądowe musi być co najmniej dwuinstancyjne, co oznacza, że sprawa ma być rozpoznana w postępowaniu, które zapewnia co najmniej jedną instancję odwoławczą, dokonującą oceny prawidłowości rozstrzygnięcia sądu pierwszej instancji.
Skoro tak, to rozstrzygnięcie po raz pierwszy przez sąd odwoławczy o żądaniu ewentualnym pozbawiłoby strony prawa do dwuinstancyjnego postępowania. Trzeba przyznać, że ta wydana uchwała nie jest do końca po myśli frankowiczów, ponieważ może wpłynąć na wydłużenie procesu uzyskiwania korzystnego wyroku. Pamiętajmy jednak o ostatniej dużej uchwale frankowej Sądu Najwyższego, w którym Sąd Najwyższy jasno wskazał, że w przypadku spraw frankowych nie ma możliwości zastosowania odfrankowienia. W związku z tym, jeśli chodzi o sposób rozpoznania żądania ewentualnego, powinniśmy mieć do czynienia z takimi sprawami jedynie w wymiarze marginalnym. Pozostajemy cały czas wśród tematów dotyczących Sądu Najwyższego, ale już nie za sprawą konkretnego wyroku lub uchwały, ale pewnej praktyki przyjętej przez Sąd Najwyższy obowiązującej w ostatnim czasie. A chodzi konkretnie o podejście do skarg kasacyjnych składanych przez banki. Jak podaje portal prawo kropka p l, Sąd Najwyższy masowo oddala skargi kasacyjne pełnomocników banków, uznając, że nie ma uzasadnienia oraz podstaw prawnych do ich składania. Zdaniem Sądu Najwyższego, jeśli chodzi o podstawy orzekania w sprawach frankowych, wszystko zostało już wyjaśnione i ustalone, a kolejne skargi kasacyjne tego nie zmienią. W tym miejscu warto krótko wyjaśnić, w jaki sposób składane są te nadzwyczajne środki zaskarżenia. Jak już wspomnieliśmy w trakcie tego programu, jeśli chodzi o postępowania sądowe w Polsce, to mamy do czynienia z zasadą dwuinstancyjności, natomiast w określonych przypadkach stronom przysługuje również możliwość złożenia skargi kasacyjnej. Jeśli chodzi o sprawy frankowe, to takie skargi mogą być składane w sprawach, w których wartość przedmiotu sporu, czyli żądanie zapłaty, przekracza ponad pięćdziesiąt tysięcy, czyli praktycznie we wszystkich sprawach frankowych. Jeśli chodzi o formalności, to skargę kasacyjną składa się do sądu, który wydał zaskarżone orzeczenie, czyli do sądu drugiej instancji. Jeśli chodzi o termin złożenia takiej skargi, to wynosi on dwa miesiące od momentu uzyskania uzasadnienia wyroku drugiej instancji. Bardzo często wśród naszych klientów pojawia się pytanie, czy złożenie skargi kasacyjnej powoduje wstrzymanie wykonalności wyroku. Co do zasady, takie złożenie skargi nie wstrzymuje ani prawomocności, ani wykonania wyroku, natomiast bank może złożyć dodatkowy wniosek o wstrzymanie wyroku. I w tym zakresie decyzję podejmuje sąd. Biorąc pod uwagę aktualne statystyki wygranych frankowiczów w sądach, a także podejście samego Sądu Najwyższego do spraw frankowych, takie wnioski coraz rzadziej są przyjmowane przez sądy i wpływa to również na zniwelowanie liczby składanych skarg kasacyjnych do sądu. Tym bardziej, że postępowanie kasacyjne wiąże się z koniecznością poniesienia niemałych kosztów po stronie banków. Skoro jesteśmy już przy temacie dodatkowych kosztów po stronie banków, to płynnie przechodzimy do kolejnego tematu naszego dzisiejszego odcinka, a konkretnie do kosztów egzekucji komorniczej. Na wstępie warto wskazać, że jeśli chodzi o realizację prawomocnych wyroków, to nie ma z tym większego problemu.
Zdarzają się nawet takie sytuacje, że to pełnomocnik banku występuje do pełnomocnika frankowiczów z prośbą o możliwość zawarcia porozumienia kompensacyjnego. Niemniej jednak bywają również takie sytuacje, że pomimo kierowanych wezwań bank nie realizuje wyroku i konieczne jest przekazanie sprawy komornikowi. Jak tłumaczy radca prawny Justyna Fabiszak, kredytobiorca może wówczas wystąpić do sądu z wnioskiem o nadanie klauzuli wykonalności, a następnie z wnioskiem egzekucyjnym do komornika. Wszczęcie przez kredytobiorcę postępowania egzekucyjnego będzie dla banku oznaczało konieczność poniesienia jego wcale niemałych kosztów. Przeciąganie momentu zapłaty zasądzonych kwot nie jest zatem dobrą ścieżką dla banku, już tylko z punktu widzenia jego interesów finansowych. Oczywiście to nie jedyne korzyści dla banku z polubownego rozliczenia się po wyroku, ponieważ, jak dodaje pani mecenas, polubowne rozliczenie wyroku ma także inną zaletę. Zawarcie po prawomocnym ustaleniu nieważności umowy kredytu powiązanego z walutą obcą stosownego porozumienia kompensacyjnego pozwala bankowi niejako upiec dwie pieczenie na jednym ogniu i ustalić nie tylko zasady zwrotu zasądzonej kwoty, ale także i zwrotu wypłaconego przed laty kapitału kredytu. Ponadto w jego treści strony mogą także ustalić dalsze konsekwencje nieważności, może dojść na przykład do zrzeczenia się przez nie dalszych roszczeń związanych z umową. Kolejnym tematem naszego dzisiejszego odcinka jest rosnąca liczba wyroków, w których sądy coraz częściej oddalają powództwa banku o zwrot kapitału. Powodem jest oczywiście upływ terminu przedawnienia. Jeszcze do niedawna wiedzieliśmy tylko tyle, że bankom przysługuje trzyletni termin przedawnienia. Jednak ością niezgody pozostawało to, od którego momentu ten termin powinien być liczony. Zdaniem banków najlepsza byłaby sytuacja, w której ten termin będzie liczony od wydania prawomocnego wyroku. Z drugiej strony pewną alternatywą byłoby liczenie tego terminu od odebrania oświadczenia o skuteczności zawartej umowy kredytowej, którą kredytobiorcy składali przed sądem zgodnie z uchwałą Sądu Najwyższego. Jak pokazała praktyka, oba te terminy korzystne dla banków nie ostały się w linii orzeczniczej, ponieważ najpierw Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej kwestionował liczenie terminu przedawnienia roszczeń banków zarówno od wyroku, jak i od oświadczenia składanego przez frankowiczów, natomiast w wydanej uchwale dwudziestego piątego kwietnia Sąd Najwyższy wyraźnie wskazał, że termin liczenia przedawnienia roszczeń banków powinien być liczony dzień po od momentu, kiedy frankowicze zakwestionowali zawartą umowę. Takie ukształtowanie terminów przedawnienia roszczeń banków spowodowało, że nie wszyscy kredytodawcy zdążyli zabezpieczyć swoje roszczenia.
Dlatego w ostatnim czasie głośno było o kolejnych wyrokach, w których sądy oddaliły roszczenia banków o kapitał. Pierwszym przykładem takiego orzeczenia jest wyrok Sądu Okręgowego Warszawa-Praga w Warszawie, który w całości oddalił pozew syndyka masy upadłości Getin Noble Bank skierowany przeciwko kredytobiorcom. W tym konkretnym przypadku kredytobiorcy zawarli kredyt w dwa tysiące ósmym roku, a w dwa tysiące szesnastym złożyli do banku wniosek o zakwestionowanie zapisów zawartych w umowie kredytowej. Niestety sytuacja życiowa kredytobiorców spowodowała, że zaprzestali oni regularnego spłacania rat kredytu do banku, wobec czego w dwa tysiące osiemnastym roku bank wypowiedział im umowę i wezwał do zapłaty pozostałych kwot wynikających z zawartego kredytu. Jednak złożony pozew nie zawierał żądania o zwrot kapitału z tytułu nieważności umowy kredytowej i takie żądanie pojawiło się dopiero w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, czyli dopiero po pięciu latach od złożenia pozwu skierowanego przez samych frankowiczów. W ustnych motywach rozstrzygnięcia sąd stwierdził, że po pierwsze bank nie udowodnił swojego roszczenia o zapłatę, a po drugie, że roszczenie banku o zwrot kapitału jest przedawnione. Przykładem drugiego orzeczenia jest wyrok Sądu Okręgowego w Poznaniu. I tutaj metodologia była podobna. Frankowicze wystąpili z roszczeniem do banku w dwa tysiące siedemnastym roku, wystosowując zawezwanie do próby ugodowej, natomiast pozew banku został złożony w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, czyli rok od upłynięcia terminu przedawnienia. W ustnych motywach rozstrzygnięcia sąd wskazał, że roszczenie banku o kapitał uległo przedawnieniu i oddalił powództwo w całości. Zatem teraz pozostaje pytanie, czy mamy do czynienia jedynie z pojedynczymi wyrokami, czy możemy już mówić o ukształtowanej linii orzeczniczej niekorzystnej z perspektywy banków. W tym zakresie możemy liczyć na komentarz mecenasa Wojciecha Bochenka. W jego ocenie najbliższe miesiące będą kluczowe dla tej kategorii spraw frankowych i coraz liczniej pojawiających się wyroków, które pozwolą ustalić, w jakim kierunku będą zmierzać sądy powszechne. Nie możemy również zapominać o artykule piątym Kodeksu Cywilnego i możliwości uznania przez sąd, że co prawda termin przedawnienia upłynął, ale bankowi należy się kapitał z uwagi na zasady słuszności i współżycia społecznego. Przykładem takiego orzeczenia jest jeden z wyroków, z którego wynika, że stosowanie niedozwolonych postanowień umownych wobec powoda, czyli banku, zastosowano już wystarczające sankcje w postaci pozbawienia go odsetek, prowizji i innych dochodów wynikających z umowy kredytu. Nieproporcjonalne byłoby tak daleko idące Uprzywilejowanie pozwanych, by powodowi odmówić prawa do dochodzenia zwrotu udostępnionego przezeń kapitału kredytu. Ochrona praw konsumentów, choć we wspólnotowym i krajowym porządku prawnym jest daleko idąca, nie ma i nie powinna mieć charakteru absolutnego. Poza tym bank nie funkcjonuje w gospodarczej próżni. W razie oddalenia jego żądania z uwagi na przedawnienie, ciężar spłaty niebagatelnego zobowiązania pozwanych zostałby de facto przerzucony na innych klientów banku. Dlatego na ten moment trudno mówić już o ustalonej linii orzeczniczej w zakresie przedawnienia roszczeń banków, natomiast na pewno będziemy śledzić ten temat i omówimy go na naszym kanale. A jeśli chciałbyś wiedzieć, jaki zaskakujący pomysł ma Ministerstwo Sprawiedliwości na sprawy frankowe i czy ugody ustawowe zamkną frankowiczom prawo do sądu, wystarczy, że klikniesz wyświetlony obrazek. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy program. Serdecznie dziękuję za kolejne spotkanie. Paweł Wójcik, Votum Finance Help.